Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w telegraficznym skrócie przedstawię um, zmiany w kodeksie pracy, jakie zostaną wdrożone na skutek implementowania dwóch dyrektyw Parlamentu Europejskiego i Rady. Po pierwsze dyrektywy, która e, dotyczy przejrzystych i przewidywalnych warunków pracy w Unii Europejskiej, a po drugie dyrektywy tak zwanej Work life balance, czyli zapewniającej e, optymalne, zrównoważone warunki e, pracy w stosunku do życia, życia osobistego. I najważniejszymi tymi najważniejszymi zmianami, które mają być wprowadzone teraz od sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, są zmiany, które polegają na poinformowaniu pracownika, jak najszerszym poinformowaniu pracownika o warunkach pracy. Mianowicie rozszerzony ma być zakres informacji o warunkach zatrudnienia pracownika, która to informacja będzie obejmować dodatkowe elementy, które są przewidziane tą dyrektywą, na przykład elementy związane ze szkoleniami, czyli jeżeli pracodawca jest zobligowany do szkoleń wynikających, do przeprowadzenia dla pracownika szkoleń wynikających czy to z ustawy, czy to z wewnętrznych regulacji w danym przedsiębiorstwie, to ta informacja musi być pracownikowi przekazana, jak również na przykład musi być przekazany, będzie musiał być przekazana, przekazana informacja o całym wymiarze płatnego urlopu. Co więcej, dalsze, jeśli chodzi o kolejną zmianę, jaka wejdzie w życie, to w zakresie umowy o pracę na okres próbny, mianowicie ten okres próbny ma być współmierny do przewidywanego, planowanego okresu, czas, okresu trwania umowy zawieranej następnie na okres, na czas określony, jak również ma być adekwatny ten okres próbny do rodzaju wykonywanej pracy. A kolejna zmiana polega na tym, że jeżeli zostanie na skutek uzgodnienia, wzajemnego uzgodnienia między stronami, między pracownikiem i pracodawcą, jeżeli pracownik wykorzysta w swoim wymiarze urlop wypoczynkowy, to ten okres próbny ma być przedłużony o ten, może być przedłużony o ten czas tej usprawiedliwionej nieobecności pracownika. Zostanie, zostanie zapewniona, zapewni-, znaczy tak, pracodawca będzie musiał zapewnić, że pracownik będzie miał prawo do równoległego zatrudnienia. E, oczywiście nie dotyczy to sytuacji, kiedy zostanie zawarta umowa o zakazie konkurencji przez, na czas trwania stosunku pracy. E, natomiast co do zasady pracodawca nie będzie mógł zabronić pracownikowi jednoczesnego pozostawania w stosunku pracy z innym pracodawcą, czy jak również no, pracownik nie będzie mógł ponosić żadnych negatywnych konsekwencji z tego tytułu.
Kolejne, kolejne, kolejna zmiana, jaka zostanie wprowadzona, to zapewnienie pracownikowi, który wykonywał pracę co najmniej, co najmniej sześć miesięcy, w tym pracę na podstawie umowy na okres próbny, prawa do wystąpienia raz w roku kalendarzowym o formę zatrudnienia z bardziej przewidywalnymi lub bezpiecznymi warunkami pracy oraz otrzymania pisemnej odpowiedzi na ten wniosek z uzasadnieniem w terminie jednego miesiąca od otrzymania wniosku. Dalej, następną zmianą, która, którą warto, o której warto nadmienić, to przyznanie pracownikowi prawa do nieodpłatnego szkolenia, nieodpłatnego szkolenia, które jest niezbędne do wykonywania określonego rodzaju pracy, czyli najpierw jest obowiązek informacyjny, a następnie to prawo do tego nieodpłatnego szkolenia i pracodawca też oczywiście będzie musiał poinformować tego pracownika, że przewidziane jest szkolenie, które będzie nieodpłatne. Z kolei implementacja postanowień dyrektywy Work life balance będzie dawała nowe uprawnienia pracownikom, kolejne uprawnienia i najważniejsze z nich to przedłużenie urlopu rodzicielskiego z aktualnych trzydziestu dwóch do trzydziestu czterech tygodni, w zależności od, od porodu, czy, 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 czy będzie jedno dziecko, czy od porodu mnogiego, do czterdziestu jeden bądź czterdziestu trzech tygodni w razie porodu mnogiego, przy czym dziewięć tygodni będzie zarezerwowane dla ojca dziecka i będzie to dziewięć tygodni nieprzenoszalne, oczywiście z prawem do zasiłku, czyli w sytuacji mamy będzie to prawo do zasiłku na poziomie albo siedemdziesiąt procent podstawy wymiaru, podstawy wymiaru zasiłku, albo osiemdziesiąt jeden i pół procent podstawy wymiaru zasiłku, jeśli zostanie złożony wniosek nie później niż dwadzieścia jeden dni po porodzie. Natomiast w przypadku ojca, czyli tego okresu nieprzenoszalnej części urlopu, tej dziewięciotygodniowej nieprzenoszalnej części urlopu, będzie mu przysługiwał zasiłek w wysokości siedemdziesiąt procent podstawy wymiaru zasiłku. Będzie również wprowadzony urlop opiekuńczy w wymiarze do pięciu dni w roku kalendarzowym w przypadku konieczności sprawowania opieki nad osobą najbliższą pozostającą w, w, we wspólnym gospodarstwie. To może być opieka dotycząca matki, ojca, małżonka lub dziecka. Jak również będzie wprowadzone zwolnienie od pracy z powodu tak zwanej, tak zwanego działania siły wyższej, czyli jeżeli no, w przypadku takiej powstania pilnej potrzeby opieki, na przykład na skutek, na skutek wypadku bądź innego zdarzenia, na przykład losowego, w wymiarze dwóch dni, do dwóch dni lub do szesnastu godzin w danym roku kalendarzowym będzie, moż-, będzie przysługiwało takie prawo pracownikowi.
Kolejną zmianą będzie umożliwienie pracownicom, pracownikom, którzy mają dzieci do ósmego roku życia, dostosowanie, dostosowanie formy świadczenia pracy do ich indywidualnych warunków, a, warunków, a więc skorzystanie z elastycznej, z elastycznego, elastycznej organizacji pracy, a więc pracownik będzie mógł złożyć wniosek przez ten cały okres do, do, ósmego, do ukończenia ósmego roku życia dziecka o na przykład o, o organizację pracy w formie telepracy, skorzystanie z elastycznego czasu, rozkładu czasu pracy, czyli z ruchomego, indywidualnego bądź przerywanego czasu pracy, bądź pracę w niepełnym wymiarze czasu pracy. Będzie można również złożyć wniosek, czyli pracownikom będzie taka przyznana możliwość składania wniosków, wniosków o uprawnienia rodzicielskie, a także zwolnienie z pracy z, z powodu działania z, z powodu siły wyższej w formie zarówno papierowej, jak i elektronicznej, co na pewno ułatwi komunikację. To są takie najważniejsze, najważniejsze zmiany, jakie wejdą w życie, natomiast szczegółowe zmiany opowiem w odrębnym odcinku. Dziękuję za uwagę.